W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Boże, dziękujemy Ci za to, że obdarzasz nas zdrowiem potrzebnym do pracy. Dziękujemy Ci, że dzięki niej możemy utrzymać nasze rodziny. Dziękujemy, że tak bardzo o nas dbasz. Prosimy, Panie, pozwól nam dziś modlić się za wszystkich ludzi pracy, za wstawiennictwem świętej Barbary. Święta Barbaro, patronko trudnej pracy, w dniu Twojego święta prosimy Cię za wszystkie osoby pracujące, borykające się z problemami. Błagamy, módl się za wszystkimi, którzy codziennie chodzą do pracy z niechęcią lub z lękiem, którzy obawiają się utraty pracy, boją się o jutro. Pomóż wszystkim, którzy mają trudności ze znalezieniem lub utrzymaniem posady. Dodaj im wytrwałości i energii, wlej w nich nadzieję i upewnij w wierze. Święta Barbaro, Ty nie bałaś się oddać życia za wiarę, nie ulękłaś się prześladowców, do końca byłaś wierna. Prosimy, dodaj odwagi i męstwa wszystkim pracującym, zwłaszcza tym, którzy pracują w wyjątkowo trudnych warunkach. Wspieraj polskich żołnierzy, policjantów, górników i marynarzy. Błogosław im i ich rodzinom, by zawsze bezpiecznie wrócili do domu. Panie Boże, za wstawiennictwem świętej Barbary opiekuj się wszystkimi pracownikami. Nie pozwól, by zmarnowali talenty, którymi ich obdarzyłeś. Obdarz ich pokorą i miłością, by traktowali współpracowników lub klientów z należytą chrześcijańską postawą, pełną uprzejmości, empatii, wyrozumiałości i miłosierdzia. Pomóż, by praca była kolejną okazją do oddawania Ci chwały. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Modlitwa Codzienna. Szczęść Boże!